Ludzie, tutaj Black, to jest oczywiście Minecraft i kolejna mapa, tym razem mapa by Drewno i mapa zwie się Troll 3. Czyli już trzecia część naszej trolującej zabawy, w którą już przed chwilą próbowałem zagrać i tak, po pierwsze, sprawdziłem to, było puste. Po drugie, to tutaj sobie poklikałem. Po trzecie, skrzynka strollowana na zewnątrz, dziękuję. Poza tym idziemy do przodu i zobaczmy, co tutaj się mówi. Witaj Black, a to kolejna mapa troll. Black. No dobra. Black mówi to trzeba się z nim zgodzić. Haps, haps, haps i haps. Tutaj jest Game of Zero. Nie. Szczerze mówiąc, ja dobrze wiem, co tutaj jest. To jest po prostu kill plus najprawdopodobniej Game of Zero. Ale jeśli to mnie zabija, to mam taką bardzo niefajną informację, że mnie tepa gdzieś tam w przód mapy, więc no cóż, trudno. A te małe przydupasy mogą lecieć, no bo mi to nic nie robi. Graj na normalu, sprawdzę, normal. Pozdrów drewno, pozdrawiam drewno, nawet całe drzewa pozdrawiam, nawet cały las mogę pozdrowić, no problem. Pozdrów Lilith. No, zaszczekanie na mapie. Jesus, zasrane fapki. Lilith, masz pozdrowienie. No leży, leży i śpi, no mały przydupas, what the fuck. What the fuck? Duży przyszedł! Won, skurczybyku! Fuck, fuck, fuck. Get out the way, get out the fuck away. Jest! Fuck! Zapomniałem, że on się potem rozmnaża na więcej. On się rozmnaża. Tum, tum, tum. Dobra. To było, to było, to było, to było. Pozdrów wszystkich twórców mapek dla ciebie. Pozdrawiam wszystkich twórców mapek, którzy... Pozdrawiam wszystkich twórców, którzy tworzą mapki dla mnie. O! Bardziej po polskiemu być. A te mnie fapią bez przerwy, what the fuck. Pozdrów resztę widzów. Pozdrawiam resztę widzów. I na koniec pozdrów siebie. Pozdrawiam siebie. Lubię placki, oczywiście.
Chcesz nową mapę? Może już nie troll. No, chciałbym nową mapę. Może być nawet nie trollowa. Kiedy The Escape Please wskazuje tak. Powiedzmy, że nigdy, bo ta seria była niewypałem. Coś śmiesznego. Okej, zobaczmy, co tu jest. Oceń na końcu mapę w skali od 1 do... Zazwyczaj oceniam, czasami mi się po prostu zdarza zapomnieć. Jesus Von! Black dostał rage'u, zabił wszystko, co się ruszało. Weź zbroję, którą chcesz. Ha, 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 ha. A mam grę na game mode 0, tak? Czyli mogę niszczyć bloki. Ha, ha. To ja ci zaraz pokażę, którą chcę. Skrzynka. Możesz rozwalać białą wełnę. Policz tabliczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I skleroza mówi, że 16, to mówię sobie 16. I w tym momencie pamiętam, że mam 16 tabliczek. Na dodatek ubieramy sobie zbrojkę. Bierzemy to. Widzę bydlaka, który leci po lewej. Won, dziadu! Won! Won! Nikt cię nie lubi. No. Miecz mi się zaraz kończy, ale to taki poboczny fakt. Gdybym mógł niszczyć inne bloki niż wełnę, to wiecie, co bym zrobił, nie? Jest taka magiczna czynność, czyli kopanie. Jakbym zrobił tak, i tak, i tak, to ta zbrojka jest moja. Ale jako już nie mogę, no to trudno. By the way, przy okazji chciałem zobaczyć, co ja tutaj w ogóle mam. Mam miksturę oddychania pod wodą, oddychanie pod wodą, żarcie, regeneracja. Zróbmy tak. Żarcie, regeneracja, żarcie, slime ball tu, żarcie tu, tarcza tu, tarcza blokuje, mięso żre. Okej. Okej, kowadło jest useless. Tutaj mamy minecarty, nawet dwa. Użyję sobie minecartu i won! <laughs> Póki mogę. Aha. Dobra. Powiedz mi, że to nie jest niewidzialny labirynt. To jest niewidzialny labirynt, prawda? Co tu jest? Czy to jest villager?
Aha, nie to! Człowieku, nie dozownik! Zły przedmiot! Zły przedmiot w ścianie tak bardzo. A właściwie za co dealujesz? Za co dealujecie? Papier za emeraldy, książka, jaka książka? O, odrzut 2, no to fajny wieśniak wprawdzie. Nie najgorszy. Okej. Tym razem coś czuję, że będzie wyjście, bo jak ostatnio widziałem niewidzialny labirynt, to był niewidzialny i był niedziałający. O, jest! Gratulacje! Jakoś to przeszedłeś. Haksy. Nie, tym razem mi się udało. Magiczna latarnia? What the fuck is magiczna latarnia? Po co? Znaczy wiem, co to magiczna latarnia, ale... Coś tu pisze na tych tabliczkach. Tam coś pisze? S! A tam też nic. Okej. By the way, mam wyłączone te? A nie, tu nie ma shaderów. <laughs> Fakt, zapomniałbym. Punkt spawnu dla gracza, no tak. Holy shit. A, to już wiem, w czym jest problem. Bo to jest krzywo woda zrobiona, przez co trudniej jest poruszać się. Ogólnie. No spoko, dałem radę. Bez potek, więc no jest progres. Pusta skrzynka. Gratuluję, znowu. Co, dobrze mi idzie, tak? Aaaa! Fuck you! Fuckaj się! Ty porąbany prosta... Więcej! Nie przesadzasz, aby lekko? Leciutko? Czemu tam jest tego więcej i więcej? Dawaj mi te mięso w tej chwili. Widzę, że używałeś komend i teraz wybuchy mi nic nie robią. Bardzo się z tego powodu cieszę. Jestem bardzo szczęśliwy. Ile razy zdedałeś? 0! <laughs> I latarnia. Okej. Nie! Ja nie liczyłem tabliczek! Wróć w tej chwili! O, wełna. <clears throat> Dobra. No fucking way. Niewidzialny labirynt był tu. Tu było to. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11. 11. 16, 11. Tak. Potem sobie to zsumuję. Może jestem amebą, ale umiem dodawać. W miarę. Tej umiejętności się nie pozbawiłem. Przez ewolucję.
Dam radę? Nie dam rady. Dobra. Zaczniemy w ten sposób. Zeżrę sobie kotlecika. Wezmę miksturę na oddychanie pod wodą. I zniszczę to. No i widzicie, grunt to kreatywność. I dostaję... O! Dostaję jakieś ważne informacje! Super! Czyli po coś to jednak można było zniszczyć, tak? Logika. No, u góry nie będzie widać, jeśli coś będzie. Aha. 2, 3, 4, 5, 6, 16, 11, 6. Mam jakieś déjà vu. Seriously wykorzystałeś dokładnie to samo? Nie! Ty gnoju! O, keep inventory, dziękuję. Dziękuję za keep inventory. Dobra, pierwsza. Tu mam coś. Aha, <laughs> dzięki. Może jednak. Nie. Spokojnie, tym razem się nie dam. Kurna. Ściągnij rzecz tą tarczę, no kurna ile można. Ej, czemu ja tego nie mogę? Aha, bo to ogólnie jest trapdoor. Dobra. Tak czy siak nie mogę. Nawet jeśli bym zamknął, to tam nic nie ma, więc no cóż, trudno. Tu są trzy tabliczki, tu jest czwarta, więc... 16, 11, 10. Już. Zobaczmy jeszcze, co to jest. Ważny secret. O! Nic tu nie ma. Dziękuję! Bardzo ważny secret, naprawdę. Mogę tędy albo mogę tędy, ale tym razem tu można skakać! Nie. Ja po prostu nie mogę skakać, bo jestem amebą. Dobra, wszystko jasne. A! Ha, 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 ha! No dobrze, może spadłem. Ale...
By the way, lapis też ma dodatkowe tekstury 3D? No nie widzę za bardzo różnicy. Ej! Ej! Półtorej bloczka! Człowieku! Hu, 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 hu. Black budowniczy zawsze da radę. Black budowniczy wszystko naprawi. No dobra, niech już będzie, że spadniesz. Dalej. Dalej. Skrzyneczka. Pusto. No dobra. <gasps> Jak śmiałeś, pod skrzyneczką jest dirt. Widzę to. Znaczy grass, ale... <clears throat> Dobra, zapis. Czy policzyłeś tabliczkę na początku? Skąd mam wiedzieć? Tak. Nie. Może. Tak, policzyłem tabliczki na początku. Kolejne pytanie. Czy jestem fajny? Tak! Tak? Tak? Albo tak. Chyba tak. Chyba tak jest odpowiedzią, bo nie jestem pewien. Gratulacje! Przeszłeś tą mapę! Jej! Kreatywny! Gdzieś tu był jakiś błąd, który ci chciałem pokazać, żebyś na następny raz wiedział. What the fuck? A, tu była wełna! Hehehe! He. Śmieszę, pierdzielone. Chciałem ci pokazać błąd, który byś mógł naprawić i ten błąd jest... By the way, to był kaktus? Kaktus. No kaktus! Jaki kaktus jest, każdy widzi, każdy wie. Tu. Command block. Wszystko spoko z tym i z tym drugim tekstem, bo tak też można robić, to nie jest żaden problem. Tylko że nie Minecraft, nie say a, tylko po prostu say. W tym wypadku chyba będzie lepiej, bo jeśli się zrobi tak, to seryjnie mówisz ty. Jest tutaj te, jest po prostu say drewno, bla, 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 say black, bla, bla, bla. Jest dobrze wtedy. Jakoś to się jeszcze robiło, żeby było bez tego znaczka. Czekaj.
Jakbyś to zrobił tak, to chyba będzie wtedy bez znaczka, tak? Na dodatek nie w ten sposób, tylko że jeszcze to przeciągnąć tu z powrotem i bez tego. Nie jestem pewien, czy to wtedy zadziała tak, jakbym chciał, ale powinno. Pyk. Nie, no jest po prostu takie. Dobra, czyli po prostu bez tego małpa coś tam. Tu chyba było małpa A. Ja używam małpa P zazwyczaj do najbliższej osoby. No ale okej, no widzisz. Zawsze coś można się jeszcze nauczyć. <laughs> A, i co było w tej skrzynce obok? Co tu jest? Co tu jest? Uuu! Materiały budownicze do tego! Do mapki, okej, spoko. A tu było kill, prawda? Kill. Kill ci w oko. Taki metalowy kill ci w oko. Dobra, tu był secret, tu nie było chyba żadnego secretu. Shitcretu znaczy się? Przepraszam, jest różnica. Tu były tylko pytania. Przez chwilę się będę przedzierać przez to. Dobra. W takim razie wysadźmy to wszystko. Niech pójdzie z dymem! Łohahaha. Tak właściwie no zginąłem tylko raz i to dlatego, że chciałem secret. Ja po prostu jestem uzależniony od secretu, taka jest moja natura. No niestety już tak jest i to się nie zmieni. Dla mnie secret jest ważniejszy niż własne życie, więc pamiętajcie, jeśli robicie secret, to pamiętajcie o tym, że wtedy biedne dzieci w Afryce giną i Black się cieszy. <laughs> Ty chory psychopato. Jak śmiałeś. Okej, jeszcze jeden tu. Tu się trochę uzupełni TNT-kami. Tak żeby było duże, zasadniczo przyjemne. Oczywiście, boom. Okej. Teraz tutaj magiczne TNT-kos. TNT-kos też wchodzi po schodach, bo czemu by nie miało wejść po schodach? W końcu TNT też ma nogi, też może wejść po schodach. Nie? Oj, oj, jak mi przykro. W takim razie. Nie tu. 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 A puszczę w wodze wyobraźni, niech będzie. Nie, nie mam Worldita jakby co, żeby była jasność. Prześwięta. Chociaż już teoretycznie mam taki, który powinien działać na 10.2.0. No ale jednak.
10, 2, 0, jakieś 1, 10, 2. O, tak miało być. Jakie 1, 10, 2, 0, what the fuck. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, ale nie pykło. Najwyraźniej nie pykło. Oh no! Tabliczko! Why you do this to me? Jesus, wybuchy mi zabiły kompa. <laughs> Przestało istnieć. Fajne. <laughs> Fajne. Psychopata. Jestem ciekaw, czemu tu jest tak. Tu chyba nie jest po prostu u góry uzupełniona woda. Tak, tu jest po prostu nieuzupełniona woda. Chociaż nie. Nie wiem, czemu jest tak, że tutaj jest taki dziwny, jaśniejszy kolor. Wody nie wysadzę, ale tu ewentualnie jeszcze można wysadzić same początki. I już spawnu nie będę wysadzał, bo mi się, kurna, najzwyczajniej w świecie nie chce, bo jestem leniwą kupą gówna. Witam. I tak chcę więcej mapek, chcę więcej. Chcę więcej, tym bardziej, że zaraz się zaczyna nowa seria. Plus, teraz jak już mam końcówkę, to mogę też powiedzieć parę ważnych rzeczy. Szykuje się mod do Isaaca, który będzie wprost epicki i robi go Wolf. Wolf, f, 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 f. No, po prostu Wolf, jakby co. I to będzie dość ciekawy mod, zgaduję, i będzie mi się podobać i zobaczymy, jak to będzie i zobaczymy, czy warto i ogólnie i Kaboom! I magiczny przycisk. Kill. Mówiłem, że kill. Dobra, w takim razie już możemy tutaj kończyć. Wszystko powiedziałem? Chyba wszystko. Nowa seria to. Nową serię zobaczycie za chwilę. Już wam dziękuję za oglądanie, zapraszam was do następnych odcinków. No i serdeczne bajo!